Hejka, witajcie na moim kanale. To mój drugi filmik z serii Odchudzam się. Pierwszy nagrałam 2 tygodnie temu około i tam po prostu na takim lekkim wkurzeniu stwierdziłam, że muszę coś ze sobą zrobić. No i przez te 2 tygodnie faktycznie coś próbowałam, bo oczywiście nie było idealnie, ale udało mi się schudnąć 1,5 kilograma i jestem z siebie zadowolona. Chociaż były też takie małe upadki i różne grzeszki po drodze, ale mimo wszystko mam w sobie jakąś motywację i po prostu nie chcę się poddać. Prawie codziennie właśnie na tej bieżni sobie chodzę. Jest to różnie w zależności od tego, jaki mam nastrój i w ogóle jak się czuję, ale minimum to 15 minut, 20 to tak średnio, zdarzyło mi się też pół godziny sobie tak chodzić. Na razie oczywiście chodzę, do biegania to na pewno się nie nadaje <laughs> w tym momencie. I co? Korzystam z aplikacji, gdzie sobie liczę, tak pi razy drzwi oczywiście, co jem i ile to jest mniej więcej kalorii. Ja już w swoim życiu bardzo wiele diet stosowałam i mogłabym już chyba 10 książek napisać na ten temat. Ogólnie mam 41 lat, więc naprawdę sporo już przeszłam. Także nawet liczenie kalorii to nie jest dla mnie jakaś nowość, więc już to wielokrotnie <laughs> przechodziłam, więc tym bardziej po prostu jest okej, sobie liczę, co jem. Mniej więcej aplikacja mi wyliczyła, ile powinnam tych kalorii spożywać. Jem 3 posiłki dziennie. Staram się unikać oczywiście słodyczy, które były moją zmorą, bo zajadałam różne emocje i różne stany słodyczami, więc tutaj staram się mieć świadomość tego i żeby to wykluczyć. Co jeszcze robię? No właśnie chodzę na tej bieżni. No poza tym nic więcej, <laughs> szczerze mówiąc, nie robię.
Na początku aplikacja wyliczyła mi moje zapotrzebowanie na poziomie około 2100 kalorii, co wydało mi się no właśnie tak troszeczkę za dużo, ale tam stosowałam przez pierwsze dni, ale potem jednak coś tam zaczęłam klikać w tej aplikacji i okazało się, że mam ustawione, że chcę chudnąć pół kilograma tygodniowo. Zmieniłam sobie, że na 1 kilogram tygodniowo, że chcę chudnąć, no i wyliczyła mi aplikacja moje zapotrzebowanie na około 1800 kalorii, więc tyle staram się tam codziennie jeść. Oczywiście są takie dni, że jem więcej, no nie oszukujmy się, są takie dni, ale jak na razie no, jestem z siebie zadowolona i tak oceniam ten mój proces, że wszystko jakby idzie w dobrym kierunku. Mam tylko nadzieję, że ten stan będzie trwał faktycznie dłużej i że no, będę chudnąć, bo wiadomo, ta waga nie jest dobrą <laughs> wagą, jest dosyć wysoka, także trzymajcie kciuki i do następnego razu. Pa!